Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Esti i witamy was w kolejnym odcinku Left four Dead dwa.
I S F.
Ten murzyn, ej, ten murzyn się gapi na ciebie.
Dwa.
I to wygląda tak fajnie wygląda.
Na ciebie też.
Ale miał takie białe oczy, fuj, jak.
<laughs>
Wow, co to jest? Ale to wygląda, lol.
Rusza się.
<laughs> Ale zobacz to.
To żyje.
Jakaś prostytutka. W ciąży.
<laughs> Dobra, lecimy.
Dobra, <laughs> stąd.
Mm.
Zakładam, że to jest chyba już ten odcinek, w którym będziemy musieli transportować paliwo dla tych, o właśnie nich.
Tych fakasów.
Się rozsiedli. Dobra, chodź do windy, bo i tak nie ma co ich słuchać.
O, o ile nam ją otworzą, nie? Nie no, otwarta jest, dobra.
Nie, otwarta jest, tylko muszą wszyscy tu wbić.
Dobra.
W ogóle, co jest najlepsze, oni są tam, gadali do nas przed chwilą, a słychać ich było, jakby stali koło nas.
No.
Korzystając z okazji, że jedziemy windą, to... Dobry soczek. Czemu ona do mnie strzela?
<laughs> Nie podoba się jej się widać.
<laughs> Pojebana. O, zmienię sobie na kałacha w sumie, kałach lepszy. Wow, w dupę.
No ja z tym zostanę chyba.
Wow.
Dobra, już pierwsze paliwo wezmę. Z czego chciałeś skorzystać z okazji jadąc windą?
Taki murzyn. Napić się. Dobra. Chodź sobie najpierw po tamte baki, bo tutaj nie ma za bardzo.
No, to jest w sumie...
Co?
Ach, nie mogę.
No.
Dobra. Ym... <clears throat> Co jeszcze żadnego nie napełniłeś, dobra.
Nie, bo ja poszedłem na sam koniec pierw po... Dobra, tu są...
Co się stało?
Jakaś taka fala tych minibossów przyszła.
No, ja...
Jasy.
Świetnie, no. Świetnie, świetnie, no świetnie. No świetnie. Ja pierdolę, już zero życia.
Niech cię bocik podniesie. Ja pierdolę, no. Wstać nie umiesz?
Nie, musisz mnie dopingować. Wstawaj, wstawaj.
W ogóle co to jest za, co za jakieś fale są tych minibossów?
No dobra, wstawaj.
Ledwo paliwo wlałeś, to od razu takie fale minibossów weszły.
O, ale to są apteczki, więc się od razu uleczę jak można.
Nie można.
Można.
Zdychaj tam. Przecież masz jeszcze apteczkę.
No tak, miałem, wykorzystałem, to wziąłem kolejną.
<laughs> Dobrze, że te botki, że te...
<laughs>
W ogóle co to jest? Te zombiaki jakieś jakby maski mają na twarzy, czy... albo ja mam takie wrażenie po prostu.
Niektóre mają.
Ale to fajnie wygląda nawet, tylko że trochę tego dużo. Spadaj. Spadaj.
Lepiej paliwa nie podpalić, bo będzie problem później.
Spadaj. Yy, ty mi to mówisz, naprawdę? Ty, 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 ty mi, tak?
No ostatnio ty podpaliłeś. Nie, to bocik ostatnio podpalił, no właśnie. Ich trzeba wyeliminować.
Wyme, wymeliniować.
Wy, wyamelinium.
<laughs> Ej no.
Wyameliniumować, dobra.
<laughs> Suchar.
Co do sucharów opowiem ci...
Najlepszy suchar, suchar to był ten twój z żulem.
Tak, właśnie chciałem ci go opowiedzieć. Znaczy tobie bardziej właśnie dokończyć, bo...
Coś tam zacząłeś ostatnio.
W sumie... Kurwa, kurwa, no dzięki, już się sam zorientowałem.
O, uważaj tank.
Przynajmniej aż tak mi nie wybuchł, że coś widzę. Tylko nie wiem do końca co. No dobra, ale tak wracając do tematu, to... Może zacznę od nowa, bo w sumie to tak nie ma sensu, że... Kurwa. Ale to było wredne. Dostałem w mordę samochodem.
<laughs> I leżysz tam pod nim.
No dostałem w mordę samochodem, na serio.
Bocik cię podniesie.
No, dobra. Więc ogólnie historia była taka, że wracałem sobie z treningu, tak?
Czwarty raz zaczynasz.
Nie wiem, to było gdzieś koło dziewiątej wieczorem, no i, i wracałem sobie z treningu, no oczywiście musiał mi jeden autobus już spierdolić, więc pół godziny czekałem na kolejny, robi swoje.
Tak, nie. Kurna, no znowu mnie musiał polizać.
Po jajach. Yy,
Trzyma, ciągnie. Ja pierdolę.
gdzie ty te apteczki miałeś? A tu, dobra. Yy, no i oczywiście słuchając, ja sobie słucham muzyki i widzę, że jakiś typek zaczyna coś do mnie gadać.
Tam był defibrylator, nie?
Jak się obróciłem...
Dobra, jest i tak ci przerwę, ale weź defibrylator, nie?
A co, padłeś?
Ja tu leżę martwy.
Aha, no okej.
Tam gdzieś był. Czy to nie ja, to jest Murzyn.
Jeszcze nie jesteś martwy. Jeszcze nie jesteś martwy.
To jest Murzyn.
Aha.
<laughs> Jak spadł.
Eee, a gdzie jest defibrylator?
Tam właśnie, gdzie obok tego pomieszczenia. No tam byłeś.
<laughs> Aha, tu, dobra.
No, no.
Tu jest defibrylator. Eee, gdzie ty leżysz?
Tam właśnie, gdzie byłeś wcześniej, no. To, tam, tak, tak, tak jak idziesz.
Tu?
No. Tam za drzwiami. Znaczy tam nie masz.
Aha.
<laughs> Tam chyba za ciepło, zimno.
Za miejscem, za... Ja pierniczę! Co to się dzieje, że jakieś takie fale tych minibossów lecą cały czas?
Ty, ale ten defibrylator jest jakiś taki nowoczesny już, wiesz, tutaj się wyświetla w ogóle.
Jeszcze go nie widzę.
Tutaj jakieś tętno, masz go na plerach. <laughs> No ja właśnie tam leżę, gdzie zabijasz tego zombiaka gdzieś. Tam widzisz moją czapeczkę taką pedalską.
Dobra. Dobra, widzę.
<laughs> O, żyję nagle, świetnie. pięćdziesiąt H P od razu. A, zapomniałem, że wszystko wypada. Dobra, gdzie tu mój kałach był?
Wypierdakacz. No nie, nie dadzą mi dokończyć opowieści.
Takaś to sobie możesz, wiesz. Kończ.
Bo opowieść życia, no dobra. Na czym skończyłem? Aha, że słuchałem muzyki.
<laughs> Takie fascynująca opowieść.
I jakiś...
Esti stoi na przystanku, słucha muzyki.
No bo słuchaj, ale słuchaj dalej.
Koniec na dziś.
<laughs> Słucham sobie muzyki, podchodzi, i nagle widzę, że podchodzi jakiś...
<laughs> Ciąg dalszy nastąpi.
Podchodzi do mnie jakiś menel i coś zaczyna gadać, no nie? Kurwa. Wyciągam słuchawki, wyciągam słuchawki z usza, z usza, z ucha.
Man game.
No ja pierdzielę, dwa T!
Słysza. To nie podpal paliwa, bo...
Zdychaj!
Ja mam dwadzieścia hapsów.
O, mordę, nie żeby coś, ale zaraz się... No tak, znowu padłem, ale...
Ej, no zaraz padniemy.
<laughs> Nie, to jest fail. To jest fail.
No to co? To się powtórzy tam, nie dramatyzuj.
Ech, no.
Eee, no dobra.
Można? Można.
To póki leżę, to mogę sobie opowiadać spokojnie. Eee, podchodzę na jakiś menel i jak już wyjąłem słuchawkę z ucha, to oczywiście, o, Rachel mnie leczy, to dowiedziałem się następujących rzeczy. Panie, ruskie na nas napadną! Ruskie kurwy już się szykują! Za trzy dni a bomby atomowe polecą na polskiej rozdupcy wszystko w drobny mak. Ma pan trzy dni życia. Jak tego słucham, taki zdziwiony, nie wiem, o co chodzi do końca. No, ale on, a on nawija równo dalej, on w ogóle nie przejmował się tym, że ja, że mnie to nie obchodzi. On nawija dalej, on sobie znalazł towarzysza do rozmów, który w ogóle nie chciał rozmawiać. Jego to nie obchodziło. No i wiesz, opowiada, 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 ruskie kurwy, co nas Ukraińcy obchodzą, coś tam. I zaczyna gadać, Boże, tak... <laughs> Zaczyna mnie swoją drogą już...
I cały czas tłukło, ale to tak tłukło, że...
No to, ale to było, co, to było coś w tym stylu, to, to jego opowiadanie, nie? Już mnie powoli zaczął tym wkurzać, bo wiesz, ja sobie czekam na autobus, wolę słuchać szczerze mówiąc muzyki niż jego. Zacząłem się wkurzać, mówię do niego, <laughs> żeby się w końcu ode mnie odwalił. To z oburzeniem, że ja go nie słucham, nie? Z mordą do mnie poleciał, kurczę, myślałem, że mu coś tam zrobię. I słuchaj, w końcu nawrzeszczałem na niego, koleś dziesięć metrów dalej się odsunął, już trochę się przestraszył.
Idź po defibrylator, bo tam właśnie gdzie to żółte paliwo, to ja leżę, nie?
Odsunął się... Odsunął... Aha, bo defibrylator jest jednorazowy?
Tutaj mniej więcej. O kurna, tak?
No nie mam go w eku. <laughs> eee...
Tam został chyba. Sprawdź.
No dobra. I wiesz, wkurzyłem się... Odsunął... Nie, nie ma go. Odsunął się na dziesięć metrów, no nie?
<laughs> Ja pierdolę.
Odsunął się typek na dziesięć metrów, ale nawija do mnie twardo, bo tam wiesz, jeszcze po, pomiędzy... W międzyczasie, jak już na niego wrzeszczałem, to co, uderzy mnie pan? Ja mam siedemdziesiąt lat, no nie? Olałem go, poszedłem sobie dalej. A on oczywiście, wiesz, odsunął się dziesięć metrów, tak. Ja byłem bokserem, mistrzem świata, a mnie trzy miliony dolarów wydali, no nie? Ja tego <laughs> słucham, już tak wyryłem śmiechem tam. I wiesz, on mistrzem świata był, później mi opowiadał, że był w komandosach, a później jeszcze był w snajperach. Z czterech kilometrów zdejmował ludzi na wojnie.
I był prezydentem.
No. A mam drugi defibrylator. Tylko gdzie leżysz, powiedz?
E, tam, no tam... Kurna, no jakby, jak ci to wyjaśnić? Tam skąd przyszedłeś.
Obrazowo. Yy, ogólnie, no fajna sytuacja. Tylko już normalnie...
<laughs> Taka sytuacja.
Już myślałem, że będę musiał go uderzyć, żeby w końcu się zamknął, no ale jednak nie podchodził. No.
Esti nie użył przemocy, no.
Dobra, no po treningu byłem już trochę wypompowany, więc wiesz.
No.
Dobra, teraz mi powiedz, gdzie leżysz. Ty,
No tam właśnie tutaj, tutaj gdzie idziesz, no mniej więcej.
ty możesz się na mnie przełączyć?
No właśnie cały czas jestem na ciebie przełączony. I tu na prawo.
Tu? I gdzie?
No.
Tam.
I tu. No, szukaj tej pedalskiej czapeczki.
Tu cię nie ma. No, tu jest twoja pedalska czapeczka. Tu jesteś cały pedalski ty.
To ja?
No.
O, fajnie.
I nagle wracam do życia z białego tunelu. A tu mnie już nikt nie musi dopingować. Eee, dobra, gdzie moje... Aha, broń wypadła.
Bo stary, bo tu byłeś trupem. Trupów się nie dopinguje.
No tak, trup sam wstaje.
Tak. Tak.
Właśnie, teraz jestem zombie, mogę cię zabić.
O kurwa.
<laughs>
<laughs>
Taka sytuacja.
Nad trupami się nie rozczulają. Jak chcesz wrócić do żywych, to musisz sobie radzić. Uważaj, tam, tam.
Kolejny, no. Kurna, znowu zawsze ożywi mnie ktoś, no nie, no to od razu tank leci, nie?
Spoko, spoko, po drodze widziałem dwa defibrylatory, przydadzą się dla ciebie. <laughs>
O, będzie. Eee, dobra, ja pójdę może tam, gdzie...
W ogóle jeszcze katany nie użyłem, więc fajnie. Znaczy nie fajnie, ale fajnie.
Ja siekiery używałem.
O, tego szukałem.
No. Siekierą się fajnie w sumie leje.
E, tą... No, tą kataną też, bo ona głowy odcina fajnie.
Strażacką. W sumie to siekiera też.
Ale co jest zastanawiające, powiem ci, za każdym razem jak wychodzę z treningu, niby mam tak autobus, że powinien mi gdzieś tak pięć minut po wyjściu moim z treningu zazwyczaj, ale headshot fajnie popadł, e, przyjeżdżać i za każdym razem mi zwieje. I muszę iść na drugi przystanek, żeby iść na inny autobus. Dla mnie.
A tamten, a kolejny na tym samym przystanku to za dwie godziny czy coś?
No, za dwadzieścia minut najczęściej.
No. Ale to w sumie nie tak długo, nie?
No ale trzeba siedzieć te dwadzieścia minut.
<clears throat> Też jak ja, jak ja wychodzę ze szkoły, no to zwykle jadę tak, że mam praktycznie... Jadę jednym autobusem przesiadka i drugi zaraz też przyjeżdża, nie? Co to jest? No znowu mnie musiał tym pedalskim językiem, no zaraz zginę.
Ale stary, to takie... Tu takie...
No nie uwolnicie mnie, nie?
Ja cię uwolnię, jak cię znajdę. Lol.
No nie zdążysz, bo mnie chyba siedmiu leje. Już możesz iść po defibrylator, nie?
<laughs> Już możesz iść po defibrylator. <laughs> To było to, takie tragiczne. <laughs> No, kolego, możesz iść po defibrylator.
Leżę tutaj w kałuży krwi. Fajnie, defibrylator mi pomoże, jak leżę, kurde, w kałuży krwi, nie?
Nie krępuj.
pięć litrów krwi ubyło, ale...
A na mnie tank poleciał.
To nie jest tak, to jest Charger. On ma rękę taką dużą od fotania.
A na mnie już... Ale mi nie... Ale mi nikt nie pomoże. <laughs> Taki fail już dwanaście na szesnaście, nie?
Ja pierdolę.
Dobra. Polecimy jeszcze raz, no trudno. Czas swoją drogą.
Dobra, lecimy jeszcze raz, no trudno.
Ko... Wytłumacz mi. Ten... Ta gra jest na tyle głupia, że kurde jego mać dała nam snajperkę zamiast kałacha na start. Ewentualnie tą strzelbę.
Nie muszę wziąć snajperkę.
Nie no, wziąłem tą strzelbę automatycznie.
Dokładnie.
Mogę ich ustrzelić? Łe, przelatują przez nich pociski.
Przylatują, przylatują.
Dawaj.
Dobra, lecimy, musimy się trzymać tym razem, tym razem razem.
No dobra, to ty, ty padałeś.
<laughs>
Trzy defibrylatory na ciebie poszły.
Bo za tobą bociki latały, a jak ja poszedłem sam, to nagle na mnie kurna pięćdziesiąt zombiaków napadało w hordzie, nie? O, pilsy sobie wezmę.
Tu mostre, mostre, mocne fale lecą.
Mostre to wiesz.
Dobra, ja sobie biorę kałacha, nie wiem jak ty.
Dla mnie nie starczy. O, dostał strzałę w kolano.
Strzała, strzała w kolano.
Strzała w kolano.
No, czemu tutaj ten tank musi być? Nie wchodź tam.
Nie idź tam, o, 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 on tam jest.
O, on tam jest. Jak, jakbym Maćka słyszał. Maciek też zawsze się tnie. Ym, swoją drogą chciałem powiedzieć jak Maciek z klanu, ale to wyczuwam tu trochę sprzeczne rzeczy.
Bo Maciek to Maciek z klanu, nie? <laughs>
Po części. Yy, protect mnie trochę.
Protect, dobra, to lecimy tam, no nie? Najpierw tamtą stronę ogarniemy, chodź.
Chodź pierw na lewo, później na prawo.
Eee, znowu.
Kurde. Co się stało?
Nie wiem, ale jesteś taki czerwony, znaczy żółty.
Ale, <laughs> no nie, bo...
Co, ożygał cię?
Znaczy ożyga mnie to tak, ale... Co,
Co to jest? Pali się?
co się pali?
No stary, tutaj się pali.
Gdzie się pali? Sam się palisz.
Tu się pali.
Sam się palisz.
Tu się pali, jakby paliwo wyrąbało, no.
Gdzie?
Ile jest tam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dobra, na pewno jest trochę w nadmiarze, bo to niemożliwe, żeby na całej mapie rozłożyli nas paliwo.
Właśnie jest na styk, stary.
No niemożliwe to jest. W centrum handlowym też mówię, w centrum handlowym też mówię, że jest na styk, wysadziliśmy dwa chyba.
No, ostatnio tak mieliśmy. Nie, żadnego nie wysadziliśmy, stary, pamiętasz?
Wysadzi, wysadziłeś, albo boty wysadziły.
Nie, nie. Nie, na pewno nie pamiętam.
Ten problem, kiedy ja sobie piję, a te potworki na mnie wyskakują. Aż się nie chce ręki opuszczać, bo picie jest lepsze.
Dobra, ja wolę to paliwo zgarnąć, zanim znowu zapłonie. I może się uda tym razem. Dobra.
Lol, dlaczego się teraz wyświetliło S F gra teraz w Left four Dead dwa? Skoro grasz już cały czas ze mną przecież. Spadaj.
<laughs>
Mówię ci, coś się rypie ze Steamem. Tak samo jak na, tak samo jak za pierwszym razem odpala-, odpalaliśmy dzisiaj grę, to też Left four Dead się zawiesił, jak tworzyliśmy serwer, nie?
No, ze Steamem tak jest. No po piętnastu minutach ładowania się nic nie stało, nie?
No czekaj, po co ja biegam? Lol. Tu jest defibrylator, trzeba zapamiętać, dla ciebie się przyda.
No, dla mnie się przyda pewnie. Zresztą dla ciebie też może się przydać, więc nie mów.
Nie mówię.
A, a bocików to raczej... Nie no, bociki też może uratujemy jakby coś, nie? Mogą, mogą się przydać jak ostatnio.
Kiedyś, kiedyś.
Mm.
Nie ma co na nich marnować.
Dobra, mam nadzieję, że oni tam będą trochę osłaniać.
Zastanawiam jak te bociki w ogóle noszą. Nie noszą, no kurczę, to są takie... No dobra, no to jest mięso armatnie. Tylko to mięso...
No, szczególnie w takich misjach właśnie.
Tylko to mięso armatnie powinno mnie trochę ochraniać, a nie, że mnie zaczynają bić, ja ich uderzę, oni dopiero się budzą, że mają mnie ocalić. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Nie jest? Tam, gdzie się tankuje. Przy tym generatorze.
No, w mordę, no jeża, kurna. No kurn! No i dosiadł mnie. Dobra, idź po defibrylator.
<laughs> Dobra, idź po defibrylator. Tak. To jest takie zajebiste zdanie.
E, no stary, nie, nie wiem jakby ci to powiedzieć, ale dosiadł mnie.
Może się obejdzie bez. No bez jaj.
Nie, nie wejdę w to. Idę po defibrylator. Nawet dwa mam tutaj, wiesz, tak specjalnie dla ciebie. A czekaj, mogę cię, mogę na tobie tego użyć teraz.
No jeszcze możesz, znaczy... Czego chcesz użyć?
Nie wymaga reanimacji. Bieda.
Dobra, teraz... No nie wymagam, no. Podnieś mnie, to będzie okej.
No, chciałem... Chciałem cię zabić i zdefibrylować.
Bo już zaraz mnie nie podniesiesz.
No ale ja mam gówno na twarzy.
Ja też. Wszyscy, boomer tu wybuchł. Dobra. A to ty, dobra, żółty jesteś. Sorry, pilsy wezmę i wezmę kolejne, znaczy...
O, mam bombkę, jak to jest dobra rzecz.
Ocalasz gracza Rachel? Jak? Dupą? Co to jest tam rzuciłeś?
Ej no, ale... Zapomniałem, że tanki nie reagują na to. Ty, tu są dwa. Ratuj mnie, a nie uciekasz.
Eee... Okej. Okej, okej, dobra, jeszcze tam...
Zaraz znowu padniemy i to będzie powalone.
<laughs> Jaki King Kong? O fuck, tu jest drugi. Miałeś rację.
<laughs> A z tym King Kongiem to dowaliłeś.
<laughs> Fuck!
No podnieś mnie, bo zaraz zdechnę.
E, jakby ci to powiedzieć, osiem H P.
<laughs> Odleciałeś fajnie. <laughs> Jak fajnie odleciałeś. Podnieś mnie.
Fuck! Nie no, znowu horda, no stary. Dobra, podołam, dawaj, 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 grzejemy.
Dobra, ja się muszę uleczyć. Bo jak ty padniesz i ja...
Ja nie mam czym.
Jak ty padniesz i ja padnę, to będziemy w dupie, więc ja wolę być zdrowy.
No dobra, ja już... Nie, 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 nie padnę? Dobra, uratowali mnie.
Dobra, jak padniesz, tu są defibrylatory, to spoko.
Ej. <laughs> To spoko są defibrylatory, nie? <laughs>
Jeny, jakie hordy!
Fuck! Nie mogę tu strzelać nawet, bo paliwo tu jest, nie? No kurna, ta misja mnie rozwala. Zawsze jest z tym taki problem, że...
No, ostatnio, pamiętam jak graliśmy kiedyś jeszcze, zanim nagrywaliśmy to, to też zawsze był problem z tą misją, bo nawałnica tych zombiaków to jest straszne.
Nawałnica mieczy, gra o tron.
Właśnie, kiedy, kiedy będzie nowy sezon Gry o Tron?
Nie wiem, ale już kręcili, więc no, powinien być za jakiś czas. Chodźmy tu od cztery H
The Walking Dead też kręcili i skończyli cały sezon na dziewiątym odcinku, więc pozdro dla nich.
P, cztery H P S T.
No to idź na bazę po apteczki. Nawet po drodze, nawet po drodze gdzieś możesz znaleźć apteczki nieraz.
No idę, idę. No są, są właściwie.
No.
Tylko wiesz, jakby mnie ktoś teraz napadł, to by była chujnia, już by defibrylator poszedł w użycie.
W ruch, no. Co tam jest? Mołotow.
Co to łom?
Mołotowa znalazłem. W sumie to ja już wezmę sobie do E Q e, ten defibrylator, bo to, to dla ciebie...
Uleczę tą Rachel, bo się trzy razy mnie ocaliła, to ja ją też.
Hu, hu, hu. Jak fajnie się wspi... Wspinały się, wspinały się zombiaki po balkonie, ja tak ich perfidnie zrzuciłem. Ach, czuję się spełniony.
Ale jesteś zły.
Czuję się spełniony. Po części.
To jest blisko paliwko, to sobie naleję. <laughs> Sobie naleję do zbiornika, nie? I powiem im, że to paliwo.
Nalej też to, jak już jesteś.
Okej, okej. Ja tu jestem odźwierny, nie? A ci sobie tutaj na balkoniku stoją.
O.
Pedały.
Tarem, tarem. Dobra, już mamy jedenaście szesnaście. Jeszcze wlejemy dwunasty i się dowiemy, czy znowu padniemy na dwunasty, czy...
W ogóle zauważyłeś, zauważyłeś, że jak, yy, wiesz, padasz, nie że padasz, tylko zostajesz powalony, nie?
Umierasz. Niby. No.
Nie, nie, no tak leżysz, nie? I musisz tam dopingiem, no, być podniesiony.
No.
<laughs> Zauważyłeś, że kurde, zaczynasz, nawet nie mając pistoletu wcześniej w E Q, zaczynasz go mieć?
Tak, to jest dobra.
Tam strzelać do nich. W sumie ja mam siekierę w E Q, a...
Gdzie tu był Brumer? Brumer powiedziałem.
Burmer. <laughs>
<laughs> A Brumer to z jakiegoś filmu było. Chyba. Coś kojarzę to.
Burmer to było z jakiegoś filmu, nie? Filmu, <laughs> kurwa.
Brumer był z filmu.
Też mi się plącze ten język pląt, pląt, plątek jęza.
Język pląta. Tak.
No, jak to się tam mówi.
Ale...
Jeden, dwa.
Brumer mi się kojarzy z jakimś horrorem. Dlaczego ona do ciebie strzelała?
Ile jeszcze paliw?
Trzy.
Masz przy sobie? Dobra, masz przy sobie. Czyli będzie akurat na styk.
No i mówiłem ci, że, że jak wysadziliśmy, to będzie jeszcze.
Nie, nie, bo tam to widać nie było wysadzone paliwo. Bo jest na styk, zobacz. No, kurna.
Uuu, jaka rzeź.
Co, poradzisz sobie, nie?
Nie. Słyszę boomera.
Yy, uważaj, bo jak tutaj strzelisz, to wiesz, cała misja pójdzie w pizdu.
<laughs> Serio?
<laughs> Spróbowałbyś, nie?
<laughs> Spróbować bym mógł, ale nie chcę się tego przechodzić jeszcze raz. No, wypierdzielaj.
Tu jest Mołotow teraz?
Gdzie?
Nie no, Mołotowa lepiej nie używać w tej misji.
Czekaj, bo wyrzuciłem tą.
Zebrałeś, czy...
<laughs> I teraz się wyłożysz, <laughs> tak, na ostatnich metrach.
<laughs> Rzuciłbym ci koktajl Mołotowa pod nogi i most się rozpuszcza.
Dobra. Most się opuszcza.
Rozpuszcza.
Opuszcza, a tu do, do auta idziemy teraz.
<laughs> A tak, tak, tak. Dobra. No to opuszczę się pedale.
Swoją drogą, po co my czekamy na most, skoro jesteśmy po drugiej stronie, a oni chyba mają samochód, ci co nam, nam kazali to opuścić.
W ogóle zobacz, ile tu jest innych samochodów i zamiast sobie przynieść paliwo do tych samochodów, to nie.
No.
To dla nich.
Jakby mało paliwa tu było, nie?
Dobra. Spiesz się, aby dotrzeć do, do pojazdu. Dobra. To to by było w sumie na tyle.
Bo to jest pojazd ratunkowy.
Wbijamy i...
Czym się wbija do pojazdu?
E, właśnie. E, ups. Co, mam na nich czekać?
Jockey ujeżdża gracza coś.
No w mordę, no idziemy po nich. No ten pedał jeszcze. Fuck.
Boże, niech ona sobie stąd idzie.
Jeszcze witch.
Spoko, spoko, jak coś mam defibrylator. Wiedziałem, że mi się przyda feku.
<laughs> Przy sobie?
No.
To nie głupie. Tylko się klucz nie wyłóż zaraz, dobra, chodźcie.
Dobra, biorę katanę.
Murzynie pieprzony.
Ej, ciągnie mnie, ciągnie mnie!
<laughs> Pociąga cię.
Ciągnął mi.
Po prostu się takie zombiaki pociągają.
Boomer!
Eee, Louis go zabija, tamten.
No chodź tu, murzynie, no. Ja rozumiem, że czarni się źle czują w tych krajach, ale to nie oznacza, że musi od razu padać, no.
<laughs>
Nie będziemy aż tak nietolerancyjni.
No widzisz, nawet nie trzeba było wsiadać jakoś specjalnie.
Pojechali na masce.
<laughs>
Patrz, a ich zostawili.
No i dobrze, chuj im w dupę. Ocalali, uciekli, o przynaj-, przynajmniej nie ma nikogo, wiesz, tam R I P, no nie?
Ocalali uciekli.
Tak jak ostatnio było.
No to, to bo nie mogłeś paść tak formalnie.
Osta-, ostatnio tylko ty przeżyłeś, nie?
We własnej osobie Rachel i Coach. Widzisz to?
<laughs> Nie no, co ty. Ty patrz, ja miałem tylko jeden zgon.
Widzisz to?
A, widzisz?
Liczba prób jeden. Serio, <laughs> przecież dwa padliśmy, to jakie liczba prób jeden?
No właśnie, no to...
Dwa razy użyłem defibrylatora.
To jedna, jedna nieudana może. <laughs>
Tak. <laughs> Zabitych w walce wręcz czternaście razy S F.
O, jestem najlepszy zabitych w walce wręcz.
A nie, to ty czternaście osób zabiłeś, dobra. E, zabitych boomerów trzy, cztery.
A, najwięcej.
Smokerów.
Smokery, dobra, to ja zero.
Chargerów.
Co tam dalej jest?
Mm. Zwykłych zarażonych. Jak coach mógł sto osiemdziesiąt dwa zombiaki zabić?
Jak ja sześćdziesiąt? Lol. Najmniej odniesionych obrażeń Esti. Najwięcej ja, oczywiście.
Bo padłeś tyle razy.
Naj-, najmniej przypadków ognia przyjacielskiego, my najwięcej, nie?
Największa liczba obronionych towarzyszy pięć S T.
Celność! <laughs> jedenaście i dziesięć.
<laughs> High five.
High five. Ale patrz, z tego osiem i siedem w głowę, nie?
Podczas kręcenia tego filmu ucierpiało pięćset pięćdziesiąt cztery zombie. Widzicie? Dla was zabiliśmy pięćset pięćdziesiąt cztery zombiaki.
No, utraciło swojej...
Utracono połączenie ze Steam.
Ja też.
Ale bieda. No dobra.
Dobra, na tym ekranie zakończę. Nie ma co już wychodzić dalej.
Tak. Dobra, no tak więc to był, to był drugi rozdział Left four Dead dwa. Tak więc widzimy się w kolejnym już rozdziale i do zobaczenia.
Zapraszamy do kolejnych rozdziałów, to będzie trzeci.
Do zobaczenia, trzymajcie się.
Tam już się zaczyna ciekawiej, trudniej, dłuższe odcinki będą.
Przerwałeś mi trzeci raz, jak mówiłem, do zobaczenia.
<laughs> Trudno, to przerwę ci piąty. <laughs>
Chuju wredny. <laughs> No dobra. Tak więc liczę na to, że już mi...
Do zobaczenia, trzymajcie się i siema.
Skurwysyn.